La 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 la. La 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 la. One, two, three, take another look at me, don't you see? I'm the only one you need every day. We could be together, you know it's what you want. So tell me, who's gonna love you better than me? Who's gonna kiss you?
Cześć, mam na imię Ewelina. Dzisiaj z JagaTV wybraliśmy się na ulicę Białegostoku. Co białostoczanie sądzą o Jadze? Przekonajcie się sami. W sobotę jest mecz z Piastem. Jaki wynik?
Hmm.
On się lepiej zna.
trzy jeden dla Jagiellonii.
Jak myślisz, kto strzeli bramkę?
Dwie Quintana, jedna Balej.
Chodzicie na mecz Jagiellonii?
Pewnie.
No oczywiście.
Jak obstawiacie sobotni mecz z Piastem?
dwa jeden myślę.
Kto strzeli bramkę?
Quintana.
I Balaj.
I Balaj.
Na, jaką, y, na jaki sektor chodzicie?
Na ultrę.
Ultra.
Śpiewacie?
Śpiewamy.
Pewnie.
O, o, pro, no weźcie. Jedną piosenkę, ja pomogę. Ja też na ultrę chodzę.
Co, my chłopcy z Białego?
Nie, no.
Dobra, dobra, może być, no.
To co?
No. Trzy, cztery.
My, chłopcy z Białego, wszyscy za jednego, za Jagę, za B K S, pójdziemy aż po życia kres.
Cześć, mogę wam zająć chwilkę?
No jasne.
Chodzicie na mecze Jagiellonii?
No, czasami tak.
Kiedy ostatnio byłeś?
No, ostatnio to... Oj, kurde. No, dawno temu.
Może czas się wybrać.
Może...
W sobotę z Piastem gramy.
No, ostatni mecz. No, może i tak. Czemu nie?
No. A na jaki sektor chodziłeś?
Yy, jak to? Na młyn? W sobotę? No pewnie, że do przodu musi być, co nie?
A ile?
No, tako z dwa zero chociaż.
A kto strzeli?
Ej, Dani.
Dani.
Dani, Quintana.
Dwie?
Nie no, może jeszcze ten, Balaj.
W sobotę mecz z Piastem.
Wygramy, spokojnie.
Wygramy? Ile?
dwa jeden.
Interesujecie się piłką nożną?
Interesujemy się.
A na mecze Jagiellonii chodzicie?
Tak.
Jaki wynik z Piastem w sobotę?
Yy, w sobotę?
No, w sobotę. Będziecie?
Yy, czy w tą sobotę będziemy na meczu? To raczej nie, bo akurat zawody mamy, ale...
Tak. O, a co trenujecie?
Jeździectwo.
A jaki wynik?
Jaki wynik obstawiam? trzy zero.
Kto strzeli?
Grzyb, Balaj, no i niech dwie Balaj strzeli.
No.
Czy chodzi pani na mecz Jagiellonii?
Nie, nie chodzę, bo jestem ciągle w pracy.
Ojejku, może znajdzie pani wolną chwilkę w sobotę.
Ale zawsze kibicuję. Właśnie w sobotę też będę na antenie radiowej, natomiast za każdym razem, jak Jagiellonia gra, to staram się na bieżąco relacjonować i zaszczepiać w naszych słuchaczach wolę walki i wolę lubienia Jagiellonii.
Czy uczęszcza pan na mecze Jagiellonii?
Ja już w tej chwili nie, ale moja córka jest kibicem, no chyba jednym z największych.
Na każdym meczu uczęszcza?
Na każdym meczu.
Na jakim, na jakiej trybunie siedzi?
No najczęściej na V I P-ach.
A, na V I P-ach.
Albo, albo, albo na tych rodzinnych.
A, na rodzinnych. Mhm. A w sobotę Jagiellonia gra z Piastem. Jak pan ocenia, jaki pan wynik przewiduje?
No, bardzo bym chciał, żeby wygrała, ale no, cieniutko jak na razie idzie. No możliwe, że coś Probierz w końcu zmieni, ale za szybko to nie będzie.
Czy interesuje się, się piłką nożną?
Mm, trochę.
Na mecze Jagiellonii chodzicie?
Nie.
Dlaczego? Może czas zacząć chodzić?
Kilka razy mi kolega proponował, żebym, żebym poszedł z nim i z jego ekipą, ale jakoś nigdy, nigdy jeszcze nie, nie byłem. Być może pójdę. Ostatnim razem...
Ja byłem raz w życiu, to jakoś mnie to nie zainteresowało w ogóle.
A ja w ogóle ostatnim razem na meczu piłki nożnej byłem w Gdańsku na, na Polska Dania, na meczu towarzyskim. To było rok temu. Także nie, niezbyt często. Ale oglądam Ligę Mistrzów. <laughs>
Czy chodzisz na mecze Jagiellonii?
Nie, niespecjalnie.
A interesujesz się w ogóle piłką nożną?
Nie za bardzo.
Ojejku. To zapraszamy naprawdę na mecz w sobotę, tak?
Może kiedyś, kiedyś, kiedy będę miał, nie wiem, doro, trochę bardziej dorosnę, będę miał pozwolenie rodziców, to będę, że będę chodził.
Mhm. <laughs> Dobra.
<laughs>
A w sobotę jest mecz z Piastem. Jakiś wynik typujesz?
Mm. Myślę, że będzie remis jeden jeden.
Chodzisz na mecze?
No wiesz, nie za bardzo.
Mhm.
Czasami, czasami się zdarza, ale to bardzo rzadko.
Może w sobotę przyjdziesz? Z Piastem gramy. Jaki wynik byś obstawił?
No na pewno wygramy. Na pewno będzie z dwa zero.
Ile? Zapraszamy na mecze. W sobotę gramy z Piastem.
Nie, naprawdę słabym kibicem jestem, także naprawdę, no ja nie. Ewentualnie mogę, mogę polecić dla, dla chłopaka, no ja niestety.